King of Warmia, ale ja nadal płacę pół za drugi dom. King of Warmia, ale co wy wiecie w ogóle? Co wy kurwa wiecie? Co wiecie? A Zeus
Drogi widzu, pokażę ci, jak sobie z tobą pogrywa nasz zacny Jupiter. Na samym początku proszę zwróć uwagę, jak rośnie jego ego, gdy porusza ten sam temat. Tematem będzie, albo sam wyciągnij wnioski. Najpierw krótki wstęp i Jarek zaczyna tłumaczyć, czym jest alkoholizm. Posłuchaj uważnie, gdyż będzie to miało znaczenie w dalszej części tego materiału.
Lolita Lolita pisze, może są wysoko funkcjonujący alkoholik. HFA? A co to kurwa jest w ogóle? Stereotyp alkoholika z tak zwaną z nizin społecznych pijącego pod sklepem. Ale nadal nie rozumiem. Nadal nie rozumiem. No to znaczy, że to ja Czekajcie, no to dobra. Przypuśćmy, że ja piłem, że przypuśćmy, bo ja, dobra. Wasza racja, mój spokój, ale dobra, przypuśćmy, że ja piłem, więc jeżeli alkoholik może pić kontrolowanie,
Dreamstime.com audio.
to znaczy, że choroba alkoholowa to jest ściema jedna wielka. No bo jak można być alkoholikiem i pić kontrolowanie? Jeżeli... Ja, o właśnie, ja idę niedługo na terapię, to się chętnie zapytam, jak to jest. Ale La Rage, ale ty nadal nie rozumiesz. Weź ty trochę, kurwa, ogarnij temat alkoholizmu, La Rage, bo ty chyba nie rozumiesz, co to jest w ogóle alkoholizm. Albo nie dochodzi do twojej głowy, nie dochodzi do twojej głowy,
To, że osoba, która jest alkoholikiem, jakby się napiła raz,
to prawdopodobnie w 99%, tak bym powiedział, popłynie. Więc jeżeli chcesz mi powiedzieć, że ja, mówię do La Rage, jeżeli chcesz mi powiedzieć, że ja napiłem się sobie w święta, po czym wstałem na drugi dzień i w ogóle nie mam ciągotek do alkoholu, no to ja nie jestem alkoholikiem w takim układzie.
Rolling, they hating, Patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty.
I alkoholizm to jest ściema, to po chuj ja chodzę na tą terapię w ogóle. Sorry. Coś tu się kurwa chyba nie zgadza. Solo 13:40, ale Temek mylisz cudownie ludzi. A no bo kurwa, bo ja jestem tak zagadany i zabiegany, że wiesz, że... Ja mówiłem już wielokrotnie, że ja się po prostu, no kurwa, w tym fulotoku moich słów po prostu się gubię, nie?
Ekim, siemano, siemano, witam serdecznie. Jak zwolnię, to przestanę się mylić, ale jak czytam szybko i szybko, to ja to często się mylę. Maria Mendoza, cześć Mek, klikuję sobie, cześć Maria Mendoza. Eriksonek, a już nie pamiętam, co był mocno słonowatý, wiesz, musiałbym wypić po raz trzeci, ale już tego nie robię, nie? Ja powiedziałem, jak się napierdolę, to wypiję mocz. Wtedy z czystym sumieniem wypiję mocz, jak się napierdolę, to odpalę kamerę i wypiję mocz wtedy.
La Rage, chodzi o mitomaństwo, czyli twierdzi, że, no to ja nie rozumiem, no to znaczy, że ja nie jestem La Rage alkoholikiem, czy jestem?
No woman no cry. No woman no cry.
I naprawdę myślę, że tu nie jeden grube pieniądze by zapłacił, żebym kurwa się najebał. Tak mi się wydaje, takie mam czasami wrażenie, że koniecznie, ale to koniecznie chcielibyście, żebym ja kurwa popłynął na dno. Koniecznie, koniecznie, żebym znowu kurwa klęczał pod bramką u Konona najebany i kurwa i z nim się kurwa darł. Tak mi się wydaje, ale to nie będzie tego kurwa. Ja powiedziałem, koniec z alkoholem, 3 lata, prawie 3 lata temu.
Aha, czyli Ralej, jestem alkoholikiem, który pije od czasu do czasu. Kurwa, weź to idź zgłoś do jakiegoś... Kurde. Do jakiejś instytucji, która się naprawdę zajmuje problemem alkoholizmu i powiedz, że znasz taki przypadek, że jest alkoholik, który pije od czasu do czasu i nie pije w ogóle.
W ostatniej chwili, znany Jupiter, sugerując się własnym doświadczeniem, twierdzi, że jest taki alkoholik, który pije od czasu do czasu i nie pije w ogóle.
Znaczy i nie, że nie pije w ogóle, tylko że nie popłynął. Bo to już w ogóle by był przypadek nie z tej ziemi. Żydowski nadczłowiek. Jarek, tęsknię za twoimi filmami na szkole i tęsknię za starą szkołą, ale stara szkoła już nie wróci, to już wszyscy wiemy. Ale akurat człowiek, ja już dałem propozycję. Proszę bardzo, kto mnie spotka, ja chętnie dmuchnę w każdej chwili, kiedy mnie spotkamy, oprócz jednej osoby, o której mówiłem na początku lajta. I tak o, jeżeli będę miał jakieś promile, to proszę, to wyrażam zgodę na upublicznienie, na pokazanie mojego kłamstwa, natomiast jeżeli nie będę miał promili, to ja przyjmuję tysiączka. Coś za coś. Taki film na pewno by był wart 1000 złotych, może. Także akuratny człowiek w ten sposób ja daję propozycję. Można w każdej chwili, jak tylko mnie ktoś spotka, mogę dmuchać. W każdej chwili. Czy jestem z samochodem, czy bez samochodu, czy rowerem, czy na piechotę.
Like a virgin, hey, touched for the very first time. Like a virgin, with your heartbeat next to mine.